Dzień dobry, najmilsi. Korzystając z tego, że moje lekcje, w których tutaj na Waszych oczach rozwiązuję różne zadania, one do tej pory dotyczyły zdań złożonych, to teraz postanowiłam, że sobie tutaj wspólnie porozmawiamy o rozwiązaniach zadań z tak zwanej nauki o języku, czyli innymi słowy głównie zadań z gramatyki, które jak do tej pory przytrafiły się na arkuszach egzaminacyjnych egzaminu ósmoklasisty. Ja osobiście powybierałam troszeczkę z tych zadań, takich, które wydawały mi się najbardziej typowe, ale też pojawi się jedno czy dwa z takich zadań, które do tej pory wzbudzają mnóstwo kontrowersji i wiem, że listy dyskusyjne w internecie poświęcone tym zadaniom są cały czas bardzo, bardzo aktywne. A zatem, moi drodzy, żeby już nie przedłużać, przejdźmy do konkretnych typów zadań prosto z arkuszy egzaminacyjnych i zobaczmy, w jaki sposób poświęcić uwagę i co zrobić, żeby dobrze rozwiązać zadanie gramatyczne. Pierwsze zadanie. Mamy uzupełnić spośród oznaczonych literami A i B odpowiedzi i tych oznaczonych literkami C i D. W zdaniu Twoja róża jest jedyna na świecie podkreślony wyraz służy uwydatnieniu i tutaj mamy wyobcowania czy też wyjątkowości róży. Ten wyraz jest rzeczownikiem czy też przymiotnikiem. I zobaczcie, kochani, że tym wyrazem, który został podkreślony tak ładnie, tutaj jest wyraz jedyna. Jeśli jednak, moi drodzy, przyjrzymy się uważniej, to mamy tutaj do czynienia z orzeczeniem imiennym. Jest jedyna. A zatem, moi drodzy, mamy łącznik i orzecznik. No, pytanie dotyczy w zasadzie orzecznika. I tu, moi drodzy, najpierw musimy się zastanowić, czy podkreślenie, że róża jest jedyna na świecie, służy w uwydatnieniu wyobcowania, czy też wyjątkowości tego, tego przypadku, czyli tejże róży. Z pewnością tutaj chyba nie ma żadnych wątpliwości, że dotyczy to wyjątkowości róży, jest ona jedyna na świecie. Natomiast samo słowo jedyna, czy jest rzeczownikiem, czy przymiotnikiem. I tutaj, żeby prawidłowo odpowiedzieć na to pytanie, musimy sobie też zadać inne pytanie. Mianowicie jedyna to jest jaka, która. I wiadomo, że są to pytania należące do przymiotnika, a nie kto co, które to z pytania przynależą do rzeczownika, więc oczywiście jest to przymiotnik.
W zadaniu drugim, którym spójnikiem można zastąpić podkreślony wyraz w zdaniu jesteście piękne, lecz próżne, zachowując ten sam sens wypowiedzi. No i mamy tutaj podane cztery różne spójniki. I, ale, albo, więc. Lecz jest spójnikiem, który wchodzi w przypadku zdania złożonego współrzędnie wtedy, kiedy chcemy zaprzeczyć treści znajdującej się w pierwszej części tego zdania złożonego. To tak samo jakbyście chcieli powiedzieć: jesteś fajny, lecz nie zakolegujemy się. Jesteś piękna, lecz mogłabyś sobie coś poprawić. I tak dalej, i tak dalej. Czyli po lecz następuje tak naprawdę faktyczne zaprzeczenie tego, co było powiedziane najpierw. I teraz popatrzmy, który z tych spójników wyraża podobną treść. Jesteście piękne i próżne? Nie. Jesteście piękne, ale próżne. Jesteście piękne albo próżne, czyli tu musielibyśmy wybierać. Jesteście piękne, więc próżne, czyli tutaj próżność miałaby wynikać z piękna, co też jest nieprawdą. A zatem wydaje mi się, że wiadomo już, iż z pewnością wpiszemy tutaj ale. W zadaniu trzecim uzupełnij poniższe zdanie i wybierz, wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz C i D. W wypowiedzeniu stąd efektem oddawania się pasji jest poczucie naładowania akumulatorów, podkreślony wyraz akumulatorów jest to rzeczownik w bierniku bądź w dopełniaczu, to musimy zdecydować, pełniący funkcję przydawki. I tu, moi drodzy, wydaje mi się, że jest to bardzo proste, ponieważ gdybyśmy sobie chcieli to zdanie rozłożyć na składniki, to oczywiście yy, wiemy już, że podmiotem będzie, stąd efektem oddawania się pasji jest poczucie naładowania akumulatorów, czyli poczucie jest, prawda, efektem oddawania się pasji. I tutaj, moi drodzy, gdybym to chciała rozbić na taki, w takim rozbiorze logicznym, byłoby poczucie kogo czego, naładowania, no kogo czego, akumulatorów. A zatem pytanie kogo czego jest pytaniem dopełniacza czy biernika. Przypomnę, że w bierniku pytanie brzmi kogo co, a więc kogo czego będzie w dopełniaczu. No i moi drodzy, przejdźmy dalej do dalszych zadań. Uzupełnij poniższe zdania poprawnymi formami imiesłowów. Imiesłowy, przypomnę, to takie specyficzne części mowy, w których jest trochę cech przymiotnika i trochę cech czasownika. One sobie to wszystko łączą. I mamy dwa typy imiesłowów, przymiotnikowe oraz przysłówkowe. Wakacyjne wyjazdy planuję zawsze, tutaj imiesłów, zdrowym rozsądkiem, czyli innymi słowy zawsze planuję wakacyjne wyjazdy, kierując się rozsądkiem, imiesłów przysłówkowy współczesny.
Wybrałam wycieczkę w góry i zarezerwowałam noclegi w pensjonacie, który został niedawno wybudowany. Tak, oczywiście. Zobaczcie, że mamy i cechę, i jednocześnie jest mowa o czynności. Ta końcówka ny na ne dotyczy imiesłowu przymiotnikowego biernego. Już nie mogę się doczekać widoków rozpościerających się za oknem, imiesłów przymiotnikowy czynny. Dobrze. Wyjaśnij, na czym polega błąd w zdaniu spiesząc się na przystanek, tramwaj mi uciekł. No błąd jest tutaj oczywisty. To ja się spieszyłam na ten przystanek, a tramwaj uciekł w tym momencie, czyli to się działo jednocześnie. Natomiast tutaj mamy zamieszanie co do podmiotu, ponieważ wygląda to tak, jakby to tramwaj uciekł wtedy, kiedy spieszył się na przystanek. W związku z tym prawidłowo powinno to brzmieć, kiedy spieszyłam się na przystanek. O. I gotowe. No i kochani, przejdziemy dalej. Mam dla Was kolejne zadanie. Uzupełnij poniższe zdanie. Wybierz odpowiedź. No i to oczywiście znowu literki. W zdaniu podróżny do folwarku nie biegł sług zapytać, podkreślony wyraz jest przymiotnikiem czy też rzeczownikiem, czyli wyraz podróżny. No oczywiście, jeżeli będziemy chcieli zadać pytanie o ten wyraz, to będzie to pytanie brzmiało nie jaki, tylko kto, co. A więc będzie to rzeczownik. Uzupełnij poniższe zdania znowu formami imiesłowów. Tematem zemsty są intrygi bohaterów. No i oczywiście te intrygi są związane ze sporem między dwoma sąsiadami. Zemsta jest pożegnaniem odchodzącego w przeszłość szlacheckiego świata. Podstolina, chcąc odzyskać względy Wacława, knuje intrygę. Papkin jest przekonany, że został otruty przez rejenta. I teraz, kochani, innym kolorem spróbuję tutaj zwrócić Waszą uwagę na końcówki. Związany imiesłów przymiotnikowy bierny, odchodzącego w przeszłość świata, czyli odchodzący imiesłów przymiotnikowy czynny, chcąc imiesłów przysłówkowy współczesny i przekonany to jest oczywiście imiesłów przymiotnikowy bierny.
Kolejne zadania. Dokończ zdanie i wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. I mamy tutaj element słowotwórstwa. Wyrazem pochodnym utworzonym za pomocą formantu pełniącego tę samą funkcję, tu nam coś zjadło, co w wyrazie przyjechać jest wyraz. No i proszę Państwa, może na początek wyjaśnimy sobie dokładnie, o co chodzi. Wyraz pochodny to wyraz utworzony od innego wyrazu. Tworzy się te nowe wyrazy za pomocą odpowiednich formantów. Oni nas tutaj pytają o, o ten formant i jednocześnie jest to ten sam formant, który pełni taką samą funkcję, jak w wyrazie przyjechać. Czyli jeżeli, proszę Państwa, przyjrzymy się wyrazowi przyjechać, to oczywiście mamy tutaj ten formant z przodu. Pamiętacie, jak on się nazywa? To jest prefiks. I e, ten formant z przodu, to przy, informuje nas, że ta czynność już się zakończyła. Czyli jechałam i przyjechałam. I teraz, moi drodzy, popatrzmy na te wyrazy. Uderzać, skończyć, zdumiewać, przytakiwać. Musimy popatrzeć, który z tych wyrazów tak naprawdę mówi o zakończeniu pewnej czynności i jednocześnie jest tutaj wyrazem pochodnym. Zastanówmy się, który z tych wyrazów jest wyrazem pochodnym. Uderzać. Uderzać. Cały czas coś uderzam. No to jest trwające wydarzenie. Nie ma czegoś takiego jak derzać. Skończyć. Kończy ktoś pracę i wreszcie skończył. Zdumiewać. No cóż, nie istnieje tutaj tak naprawdę dumiewać. Przytakiwać. A takiwać istnieje? No nie istnieje, moi drodzy. Czyli tutaj w tym wypadku będzie to wyraz skończyć. Zobaczcie. Wyraz pochodny utworzony za pomocą formantu s, pełniącego taką samą funkcję, co w wyrazie przyjechać. A więc pełni taką samą funkcję, bo informuje nas o tym, że pewna czynność już się zakończyła, trwała i już się zakończyła. A więc odpowiedź B, kończyć i kończyć to na przykład, no ktoś jeszcze coś robi i jeszcze to, tak na zakończenie ostatnie rzeczy. Skończyć to znaczy finish, prawda? Jechać, czyli być w drodze, przyjechać, czyli być już na miejscu. Zadanie drugie. Dokończ zdanie. Formant w wyrazie wynalazca wskazuje na nazwę Oczywiście wykonawcy czynności, tutaj nie ma najmniejszych wątpliwości. I zadanie trzecie, oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. I to jest właśnie to zadanie, o którym mówiłam między innymi, że wciąż na licznych grupach czy forach wzbudza wiele zamieszania, proszę Państwa, bo zobaczcie. Wyraz dobroć jest wyrazem podstawowym dla wyrazu dobry. I tu, moi drodzy, zaznaczyć należy koniecznie tu, że to jest fałsz. I zaraz, moi drodzy, wyjaśnię Wam dlaczego. Pamiętajcie, że w trakcie lekcji szkolnych uczycie się poszukiwania rodziny wyrazów, a również wyrazów podstawowych poprzez um, tak zwane, moi drodzy, a to tak specyficznie się bardzo ładnie nazywa, że robicie Państwo taką definicję, prawda? Co to znaczy, że jest to dobry? Dobry to jest człowiek, który czyni dobro, prawda? Ten człowiek jest dobry. Natomiast dobroć to jest, moi drodzy, różnica, bo dobro to jest pewnego rodzaju postawa taka etyczna, prawda? Postawa etyczna. Dobroć z kolei to jest jakby jakaś cecha, która w pewien sposób charakteryzuje konkretnego człowieka, dobroć. Czyli innymi słowy, nie może być tak, że wyraz dobry pochodzi od dobroci, bo wyraz dobry nie bierze się od cechy człowieka, sam jest zresztą cechą, tylko od dobra, a więc postawy etycznej. Dlatego tutaj jest to fałsz. Wyraz dobroduszny i dobroczyńca są wyrazami złożonymi i to będzie, moi drodzy, prawda. A jest tak dlatego, że składają się z dwóch wyrazów. I dobroduszne, więc dobro i dusza. Dobroczyńca, czyli dobro i ktoś, kto czyni, a więc czyńca. I przechodzimy do kolejnych zadań. Tym razem będzie już troszeczkę składni. Uzupełnij poniższe zdanie, wybierz odpowiedź spośród oznaczonych i tu oczywiście kolejne literki. Nie wiem, jak się stało, że tak wybrałam najwięcej właśnie zadań z literkami, ale sami przyznacie, że w arkuszach jest tych zadań też dosyć dużo. Taki sam typ orzeczenia, jak w wypowiedzeniu, stąd efektem oddawania się pasji jest poczucie naładowania akumulatorów, występuje w zdaniu. Typ orzeczenia, proszę Państwa, szukamy. Efektem oddawania się pasji jest poczucie. Wiecie już, że mamy do czynienia z orzeczeniem imiennym. No to teraz szukamy. Życie z pasją dobrze zaspokaja, nieimienne. Dzięki pasji stajemy się też ciekawszym człowiekiem. Stajemy się Człowiekiem ciekawszym jest orzeczenie imienne. To z kolei daje nam większe zadowolenie, daje nieimienne. W naszej kulturze słowo pasja najczęściej kojarzy się nieimienne, dlatego tutaj, moi drodzy, wpisuję B. I zadanie trzecie. Dokończ poniższe zdania. Znowu literki. Aby zachować sens tytułu murem podzieleni, podkreślony wyraz można zastąpić i mamy do wyboru rozgraniczeni bądź rozłożeni. Z powodu zastosowanej formy czasownika ten tytuł ma postać zdania czy też równoważnika zdania. I teraz, proszę Państwa, podzielić to tak naprawdę kogoś rozgraniczyć, a więc tutaj zaznaczamy literkę A. Ale, moi drodzy, to nie jest czasownik, to jest, moi drodzy, imiesłów przymiotnikowy, bierny, podzieleni czy też rozgraniczeni. W związku z tym jest to nieosobowa forma czasownika, dlatego też będzie tutaj, kochani, odpowiedź D. I to już koniec naszych dzisiejszych zmagań z gramatyką. Przyznaję otwarcie, że oczywiście dla kogoś, kto tyle lat praktykuje już język polski jako nauczyciel, te zadania są banalnie proste, natomiast doskonale rozumiem, że czasami mogą Wam sprawiać pewne trudności. Czasami są one skomplikowane, dlatego cieszę się, że mogłam dzisiaj wspólnie przy Waszej obecności te zadania rozwiązać i może przy okazji troszeczkę też Wam tutaj pomóc wyjaśnić, nakreślić całą sytuację, bo żeby dobrze rozwiązać takie zadania, to trzeba czasami zrobić bardzo taką dokładną analizę, wręcz rozłożyć na czynniki pierwsze całe polecenie i zobaczyć, o co tu jesteśmy pytani. Trzeba się mocno zastanowić. Jeżeli mój film się Wam podoba i takie wspólne rozwiązywanie zadań uważacie za ciekawe, przydatne do nauczenia się do egzaminu, czy też do klasówki, to dajcie znać w komentarzach. Będziemy jak najczęściej tego rodzaju filmy dla Was nagrywać. A dzisiaj już Wam dziękuję i życzę Wam z całą mocą udanego tygodnia. W województwie, w którym pracuję, za tydzień ferie, także będzie całkiem ciekawie. Wiem też jednak, że uczniowie z innych województw jeszcze tych ferii nie mają, dlatego też lekcja w przyszłym tygodniu jak najbardziej będzie. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.